Cześć, tu Artur Owczarek. W tej części opowiem Ci, jak stworzyć projekt podobny do tego, który zrobiliśmy przed chwilą w poprzedniej części, tylko z użyciem narzędzia do budowania o nazwie Maven. Pierwsze co, to stworzymy sobie pusty projekt. Później dodamy wszystkie zależności, które będzie wykorzystywał nasz projekt. Musimy dodać zależność do sterownika JDBC, no i do samego Hibernate'a. Później przeniesiemy te pliki i klasy uruchomieniowe, no i klasę uruchomieniową, bo była ona jedyna, z poprzedniego projektu do naszego i no, przetestujemy, czy całość się uruchamia i czy całość działa. Ok, jesteśmy w Eclipse. Żeby stworzyć Mavenowy projekt w Package Explorerze, klikamy prawym przyciskiem myszy, wybieramy New i Other. W wyszukiwarce wpisujemy Maven. Znajdzie nam jedną taką kategorię o nazwie Maven, gdzie wybieramy Maven Project i klikamy Next. Maven ma to do siebie, że potrafi nam w dosyć prosty sposób stworzyć szkielety różnych aplikacji. Na przykład może to być aplikacja no, jakaś webowa, coś do wdrożenia, powiedzmy jakaś strona internetowa, może to być jakieś coś graficzne, no, jakaś aplikacja w Swingu, jakaś aplikacja stworzona w oparciu o jakiś framework, ale my chcemy taką najbardziej, najbardziej podstawową wersję, dlatego zaznaczamy to pole Create a Simple Project i klikamy na Next. Później tak, musimy zdefiniować coś takiego, co się nazywa Group ID. Group ID to jest coś w stylu pakietów w Javie. Chodzi o to, że no jak jest jakaś firma tworząca oprogramowanie, to ona ma na ogół domenę i pod tą domeną może wydawać wiele różnych projektów. Moją domeną jest info Owczarek. No i ja mogę tworzyć wiele różnych projektów. Ten projekt, który akurat w tej chwili tworzę, nazywa się JPA Tutorial. OK. Reszta no, ma znaczenie, ale nie w tym kontekście akurat. Możemy sobie to pominąć i klikniemy na Finish. Po chwili widzimy, że został utworzony nowy projekt Mavenowy. Przyjrzyjmy się teraz, co zawiera nasz nowo stworzony projekt.
Kiedy rozwiniemy go sobie tutaj, klikając na tą strzałeczkę, zobaczymy, że ma on kilka takich katalogów. Wszystkie katalogi znajdują się w podfolderze source i później mamy w tym source dwa podkatalogi. Jeden to jest main, a drugi to jest test. Oba mają jeszcze w sobie dwa dodatkowe katalogi. Jeden to jest Java, drugi to jest Resources. Za co one są odpowiedzialne? W folderze source main Java wrzucamy wszystkie nasze pakiety, wszystkie nasze klasy javowe, po prostu kody źródłowe. W tym folderze Resources wrzucamy wszystkie zasoby, typu na przykład pliki konfiguracyjne, jakieś ikony, coś w ten deseń. Te zasoby są później wykorzystywane przez, no mogą być, jeśli oczywiście się tam znajdują, mogą być wykorzystywane przez te nasze, no, nasze klasy javowe, tak? Jeśli chodzi o folder test, to w folderze test znajdują się klasy, które odpowiedzialne są za wykonywanie testów sprawdzających, czy to, co napisaliśmy tutaj, jest poprawne. Możemy wykorzystywać do tego różne biblioteki, jakieś tam TestNG czy tam JUnit. Dodatkowo ten nasz projekt ma oczywiście dołączoną Java. Akurat tutaj w wersji 1.5, no tak domyślnie się dołącza. Folder target, do tego folderu lecą wszystkie skompilowane klasy. I tutaj mam jeszcze jeden taki bardzo, bardzo ważny plik, który się nazywa pom.xml. Jeśli go sobie otworzymy, <clears throat> on nam się w Eclipse prawdopodobnie otworzy w takim no, trybie wizualnym, ale ja osobiście wolę go edytować no tutaj jako XML, bo ten plik ma postać pliku XML. Co znajduje się w tym pliku? W tym pliku znajdują się wszystkie informacje o naszym projekcie. No tutaj jest ta nasza grupa, nazwa tego projektu, aktualna wersja, plus możemy tu dopisać dużo, dużo no, dodatkowych rzeczy. Właśnie w tym miejscu definiujemy zależności, których spełnienie jest konieczne, żeby nasz projekt działał. Projekt, który za chwilę, no, który zalążek już istnieje, ale zaraz go napiszemy w pełni, do działania, do poprawnego działania potrzebuje dwóch rzeczy. No pierwsze to jest ten sterownik JDBC, a drugie to jest Hibernate, ta implementacja JPA. Żeby dodać te zależności, musimy dodać nową sekcję Dependencies.
I tutaj w tych dependencies no dodajemy zależności. Pierwsza zależność, no to pierwszą zależnością, którą spełnimy, będzie zależność od sterownika JDBC. Zależności możemy spełniać tutaj w tej zakładce, ale ja wolę to robić jednak w XML-u. Żeby wiedzieć, co tutaj wpisać, żeby ten nasz projekt zasysnął sobie ten sterownik MySQL-a, muszę przejść do przeglądarki internetowej i wpisać Maven MySQL Driver. OK. Jest taka strona mavenrepository.com, w której znajduje się znaczna część, no taki zbiór po prostu wszystkich zależności. Jeśli wkliknę sobie wersję bazy, którą mam, to tutaj mam taki kawałek pliku konfiguracyjnego, który kopiuję. Przechodzę do Eclipse'a, wklejam, reformatuję Ctrl-Shift F. I co my tu mamy? Mamy tu stworzoną zależność. No, wklejając to, powiedziałem, że mój projekt zależy od MySQL-a w wersji takiej, a nie innej. Dodatkowo, nie licząc MySQL-a, będę potrzebował jeszcze Hibernate'a. Ale nie potrzebuję łysego Hibernate'a, tylko Hibernate Entity Manager. Wpisuję sobie Hibernate Maven. OK, Hibernate Entity Manager Maven w wersji no, najnowszej. Zaznaczam to, kopiuję i wklejam do Eclipse'a, reformatuję Ctrl-Shift F. OK. Co ja tu dodałem? Dodałem tutaj zależność do Hibernate Entity Managera, ale tak sobie możesz pomyśleć, jeśli spojrzymy sobie na to, co było w poprzednim projekcie i w biblioteczkę Hibernate zajrzymy, no to mamy ten Hibernate Entity Manager, ale dodatkowo mamy jakiś tam Hibernate Core, JPA, jakieś Java Assist, jakieś coś tam do logowania, cudawianki. Dlaczego teraz tego nie podajemy? Z bardzo prostego powodu. Maven, widząc coś takiego, sprawdza sobie, od czego dana biblioteczka zależy. No dana biblioteczka właśnie zależy od Hibernate Core, jakieś JPA, coś tam. I w automatyczny sposób no, po prostu potrafi to wywnioskować, dodatkowe zależności i również nam je ściągnąć. No ale jak odbywa się to ściąganie? Wpisałem te zależności i klikam na zapisz. I obserwuję, co tutaj się dzieje. Mam building, workspace, coś tam. Jeśli kliknę sobie na tą ikonkę, Kliknąłem czy nie? Chyba kliknąłem. No to się okaże, nie wiem, dlaczego chwilę się zawiesiło, okaże się, że pod spodem Maven zasysnął nam wszystkie potrzebne biblioteczki. Tutaj po lewej w Package Explorerze pojawiła nam się nowa pozycja Maven Dependencies. Jeśli my sobie ją rozwiniemy, to zobaczymy, że wszystko nam się automatycznie zaciągnęło. No i w ten prosty sposób uzupełniliśmy wszystkie zależności naszego projektu o potrzebne biblioteki. To, co teraz musimy zrobić, to podobnie jak w poprzednim projekcie, musimy stworzyć sobie plik persistence.xml w odpowiednim folderze, no i stworzyć jakąś klasę, która będzie uruchamiała całą imprezę. W projekcie Mavenowym wszystkie konfiguracje wrzuca się do resources w folderze main. Najpierw musimy jednak stworzyć sobie tam folder meta-inf, czyli klikamy prawym, new folder i wpisujemy meta-inf. Finish. W tym meta-inf tworzymy sobie plik persistence.xml. Finish. Ok, mamy pusty, pusty plik. Oczywiście nie będziemy go uzupełniali w oparciu o to, co jest w internecie, tylko skorzystamy z tego, co już kiedyś no, napisaliśmy w poprzednim projekcie. Wchodzimy, kopiujemy, <clears throat> wklejamy, zapisujemy, zrobione. Dobra, mamy persistence XML przeniesiony. To teraz jeszcze no, będzie nam potrzebna ta nasza hiperklaska. No, możemy sobie chyba kliknąć prawym, kopiuj i do tego folderu Java prawy, wklej. OK, wrzuciło nam się to. Klikamy. Upewniamy się, że to odpowiada temu. No i staramy się, próbujemy uruchomić no, tą naszą metodę main. Prawy run as Java application. No i wszystko wydaje się działać tak, jak należy.
To by było na tyle, jeśli chodzi o tą lekcję. W tej lekcji stworzyliśmy sobie pusty Mavenowy projekt. Później dodaliśmy zależności do sterownika JDBC i Hibernate'a. Wszystkie potrzebne Hibernate'owi biblioteki zasysnęły się same. Później przenieśliśmy już napisane pliki persistence.xml i tą przykładową klasę do naszego projektu. Uruchomiliśmy całą imprezę i wszystko działało jak należy. W kolejnej części, w oparciu o ten poprzedni projekt Eclipse'owy, zajmiemy się dodaniem jakichś przykładowych danych do bazy danych.